Z roku na rok rozgrywki w Lidze Spartana gromadzą na starcie coraz większą liczbę uczestników. To cieszy organizatorów, tym bardziej, że konkurencja piłkarska w mieście jest spora.
Przecież jest takich lig amatorskich we Wrocławiu kilka, nasza się rozrasta. W ubiegłym sezonie mieliśmy 30 zespołów, teraz mamy już 30 kilka. Dochodzą, nikt nie odchodzi, a dochodzą zespoły.
Prestiż ligi podnoszą także zawodnicy, którzy w przeszłości występowali w profesjonalnych klubach piłkarskich, a takich w Lidze Spartana nie brakuje. Obecnie najskuteczniejszym strzelcem pierwszoligowych rozgrywek jest były gracz Śląska Wrocław.
Tomasz Rudolf, wybijający się, wyróżniający się zawodnik w całym Spartan Cup. Ale to nie tylko oni. Tak teraz ostatnio się kiedyś zastanawiałem, czy nie należy wypisać, jacy tam zawodnicy, którzy grali w pierwszej lidze czy drugiej, w Ekstraklasie nawet, grają w Spartan Cup. Tak, Tomasz Rudolf, Michał Furmanek, czy nawet w takim zespole Wenux Namysłów. Specjalnie drużyna do nas przyjeżdża, gra zawodnik, który grał kiedyś w bardzo dobrym zespole drugoligowym Warta Namysłów. Wielu zawodników, w chwili obecnej amatorów, grało kiedyś bardzo wysoko w naszych ligach polskich.
Finisz w jubileuszowej edycji rozgrywek Spartan Cup zapowiada się nie mniej emocjonująco niż ostatnie kolejki T-Mobile Ekstraklasy. Wszystko wskazuje na to, że walka o mistrzostwo rozstrzygnie się między dwoma zespołami.
Mateco Huby, 8 spotkań, wszystko wygrało. Goni Śródmieście. Śródmieście porażka, 1 remis. Teraz Śródmieście liczy na to, że Huby się potkną. I 6 czerwca będzie ostatni mecz właśnie pomiędzy tymi zespołami. Chyba one będą walczyły o mistrzostwo. Niespodzianki nie będzie. Natomiast walka o trzecie miejsce, czyli też na pudle, tu już jest rywalizacja dość duża. Ostatnie czasy bardzo dobrze grają prawnicy, Lex Pistols. Na trzecim miejscu są w chwili obecnej.
Wszystkie spotkania rozgrywane są na boisku przy ulicy Krajewskiego. Wielki finał rozgrywek Spartan Cup 6 czerwca.